Kto tam? Co się stało? Ojej, co za słodziaki! Szczeniaczek i kotek! Wspaniale! Wyglądają uroczo! Nie mam mowy. Nie zabierzemy ich do domu za nic. Mamo, proszę. Dobrze, ale opiekować się nimi będziecie sami. Dobrze, dobrze, będziemy się nimi zajmować. Obiecujemy. Ale ja mam uroczego pieska. Jest cudowny. Chodź, weźmiemy kąpiel. Daj mi tu swoje słodkie łapki. O tak. I załóż czepek. Bardzo ci pasuje. Ja też umyję mojego kota. I też daj mi swoje łapki. Ej, no co ty, nie chcesz się myć? Boisz się wody. Nie szkodzi, coś wymyśliłem. Wrzucę do basenu jakieś fajne rybki i już nie będziesz się bał. Od razu lepiej. A teraz ostrożnie poleję cię wodą. Jesteś taki grzeczny. Patrz, co tu jeszcze dla ciebie mam. Specjalny szampon dla puszystych kotków. O tak. Ostrożnie zrobię ci mały masaż. Kąpiel z tobą to niezła zabawa. Dam ci na głowę więcej piany. Pamiętam też o uszach. Widzę, że ci się podoba. Co tam się dzieje? Mój kotek tak słodko mruczy. Najwyraźniej bardzo mu się podobają te bąbelki. Mojemu pieskowi też. Brawo my. Patrz, jakie z nich teraz czyściochy. Czas na suszenie. No, zaraz się tym zajmiemy. Czas coś zjeść. Przygotowałam to specjalnie dla was. Co to takiego? Ach, te wasze zwierzaki. Zdarza się. Na czym skończyliśmy? Zaraz szybko wysuszymy was za pomocą suszarek. Mojemu kotkowi się podoba. Pieskowi też. To naprawdę jest przyjemne. No. To niesamowite, tylko spójrzcie, jak cudownie wyglądają teraz wasze zwierzaki.
To tutaj? A to tutaj! Hurra, wygrałem! Jak najszybciej pobierzcie na swoje tablety i telefony grę Multi do Sort w Google Play lub App Store. Grajcie razem z nami! Jakie nasze zwierzaczki są czyściutkie! A teraz czas na mały relaks. Och, jaki słodziak! Najpierw wyczyszczę twoje łapki w specjalnym kubeczku. Okej, właśnie tak. A teraz muszę ci wysmarować je kremem. Uwierz mi, skóra na twoich łapkach będzie bardzo delikatna i mięciutka. Widzę, że ci się podoba. Świetnie, ale to jeszcze nie wszystko. Kontynuujemy zabiegi. Zobacz, co tu jeszcze mam. To specjalna rękawiczka, której użyję, żeby ci porządnie wyczesać. Właśnie tak. Fuj, co za ohyda. Wyrzucę to. A teraz dam ci do zjedzenia tę pyszniutką karmę. Mam nadzieję, że będzie ci smakować. Mój słodki koteczku, zaraz też się tobą zajmę. Wspaniale wyglądasz z tą kokardką. Oczywiście, że podetnę ci pazurki i nasmaruję łapki kremem. A dalej troszkę cię uczeszę. Ojej, jak słodko miauczysz. Mmm, ten spray ma piękny zapach. Teraz będziesz bardzo ładnie pachnieć. Dam ci jeszcze jakąś przekąskę. Och, mój słodki koteczek. Bardzo lubię cię głaskać. O, coś wymyśliłam. Czas cię wystroić. Mam tu kilka kubraczków i spódniczek. Myślę, że będziesz w tym wyglądać wspaniale. O tak, ostrożnie. Wyglądasz pięknie. Mam też taki cudowny naszyjnik i spineczki. Widzisz?
Fantastycznie! Ojej, co się dzieje? My się tu tylko bawimy! Mój kot jest kowbojem! Dobrze, troszkę sobie postrzelaliśmy, więc teraz można się pobawić. Uwielbiam cię, mój słodziaku! Jesteś taki zabawny! To naprawdę miłe. Myślę, że mój piesek też z chęcią by się pobawił. Przynieś mi tę zabawkę. Brawo! Tylko to są okulary naszej mamy. Oto i nasza mama. Nic nie widzę. Dzieci, gdzie jesteście? Gdzie się podziały moje okulary? O, bardzo dziękuję. Kto mi je zabrał? Ty? Nie rób tak więcej! Nie obrażaj się, mama po prostu nie lubi, jeśli ktoś dotyka jej rzeczy. To było mega śmieszne, co? No? Jesteś naprawdę super. I wiesz co? Chcę ci zrobić przyjemność, więc zrobię ci fantastyczny domek. Biorę karton, sklejam kawałki ze sobą, a dalej przechodzę do rysowania. Dorysuję wejście w kształcie głowy kotka i dodam jeszcze mnóstwo zabawnych rysunków. O tak! Według mnie to idealny domek dla kotka. Chodź tu szybciutko. Widzę, że ci się podoba. Jestem szczęśliwy. A ja mam tylko leżaczek dla pieska. Ale muszę coś jeszcze wymyślić. Już wiem, mam pomysł. Zrobię z tej leżanki prawdziwy domek. To będzie domek dla mojej najsłodszej księżniczki. Tak jest o wiele lepiej. Widzę, że jesteś zadowolona. Sprawdźmy, co tam robią moje dzieciaki. Ojej! Jaki słodki piesek! I równie słodki domek. Kotek też jest wspaniały. Ale super się z wami bawi. Jesteście ekstra. O, mamie spodobały się nasze zwierzaki, czyli możemy je sobie zostawić. Oczywiście, teraz jesteśmy jak jedna rodzina. Cześć wszystkim! To ja, a to niesamowita gra multi do Sort. Pobierz ją w Google Play lub App Store. Link jest w opisie. Baw się razem z nami. Do zobaczenia. Pa, pa!